Biblia według księdza Piotra Pawlukiewicza.
Z drugiej księgi Samuela. Bóg posłał do Dawida proroka Natana. Ten przybył do niego i powiedział: To mówi Pan, Bóg Izraela. Ja namaściłem cię na króla nad Izraelem. Ja uwolniłem cię z rąk Saula. Dałem ci dom twojego pana, a żony twego pana na twoje łono. Oddałem ci dom Izraela i Judy, a gdyby i tego było za mało, dodałbym ci jeszcze więcej. Czemu zlekceważyłeś słowo Pana, popełniając to, co złe w jego oczach? Zabiłeś mieczem Chetytę Uriasza, a jego żonę wziąłeś sobie za małżonkę. Zamordowałeś go mieczem Amonitów. Dlatego właśnie miecz nie oddali się od domu twojego na wieki. Albowiem mnie zlekceważyłeś, a żonę Uriasza Chetyty wziąłeś sobie za małżonkę. Dawid rzekł do Natana: Zgrzeszyłem wobec Pana. Natan odrzekł Dawidowi: Pan odpuszcza ci też twój grzech, nie umrzesz.
No, gdybyśmy go zapytali w jakimś wywiadzie teraz, to by pewnie powiedział, że został zauroczony urodą tej kobiety, z którą miał romans, że mu brakowało ciepła, że mu brakowało zrozumienia, a takie u niej znalazł. Ale to pokazuje, jak my, wielcy ludzie, z tytułami, z doświadczeniem, potrafimy strzelić taką głupotę. Jakąś taką, że dzieci się za głowę łapią. Co tata zrobił, co tata narozrabiał. No to świadczy o nas, że do wszystkiego jesteśmy zdolni. Miał wszystko, miał harem swój, miał kobiety, mógł występować na pewno zwiększenie składu. To akurat musiał oko zawiesić na mężatce. No to jest dramat człowieka, po prostu dramat człowieka. Podlega prawu, które wyraźnie mówi konstytucja, co może ten prezydent, co może premier, jakie są kompetencje. My wszędzie napotykamy takie drzwiczki, nawet malutkie, zamknięte. Jadę samochodem, nie mogę pojechać pod prąd. Nie mogę pojechać na mijance na czerwonym świetle.
Jestem w szpitalu, nie wolno mi tam wstawać, muszę leżeć, chociaż chętnie bym wstał. Jestem w sklepie, mógłbym coś ukraść, nawet widzę, że nikt by nie zauważył, ale nie wolno mi tego robić. Wszędzie mamy takie nie wolno, żeby mieć okazję do pokazania Panu Bogu naszego posłuszeństwa i lojalności wobec Niego i tego, że idziemy tą drogą. Proszę Państwa, tych wszystkich grzechach, które nam tak smakują, za którymi nieraz tak tęsknimy, we wszystkich jest najbardziej pikantne, nie, że rower ukradnę, będę sobie jeździł na rowerze, że coś wyniosłem ze sklepu, będę to miał, tylko że ja to, jakby to powiedzieć, sprzeciwiałem się temu prawu. W naszych grzechach nie chodzi niekiedy tylko o grzech, tylko że jestem Panem. Ja pamiętam, jak jeden pan mi mówił, że wstydzi się zerwać z kochanką, bo to się okaże, że ona, dorosła kobieta, a on przyjdzie i powie, no słuchaj, nie mogę się z tą spotykać, bo Bozia mi zabrania, wiesz. Mówi, kurde, to jest dobrze, jak gówniarz, ja jestem dorosły facet, ja sobie mogę wybrać kobietę, tą, tamtą, tą dla sportu, tą z miłości. A to wstyd się przyznać, że to jakby przyznawanie to tylko była sprawa dla dzieci, <laughs> dla małych dzieci. No właśnie trzeba przyznać, powiedzieć, ja nie mogę, wiesz, nie, chciałbym może być z tobą, ale nie mogę, nie wolno mi i dlatego się wycofuję z tego. To wymaga pokory. Tak jak wystarczyło, Panie, ratuj Piotra w jeziorze, kiedy się skąpał po uszy, po szyję. Nie prowadził dyskusji, tylko krótko zawołał. Panu Bogu zależy na błysku, ale szczerym błysku naszej woli nawrócenia. I to wtedy zaistnieje. Jak człowiek mówi, idę do spowiedzi i wstaje i zakłada buty, to w pewnym sensie już jest rozgrzeszony, bo to się tylko w czasie ma dokonać pewien rytm, który on naprawdę chce zrobić, chociaż może do kościoła nie dojdzie, bo sobie, przepraszam, złamie nogę przed kościołem i będzie trzeba wzywać karetkę. Ale wstanę i wrócę do mego ojca. Ten błogosławiony, błogosławiony moment w życiu syna marnotrawnego. Wstanę i wrócę do mojego ojca. Ten błogosławiony błysk, że tak można powiedzieć. Pismo Święte nie opisuje całego życia, wszystkich przeżyć Dawida, historii, historyjek. Jeśli Dawid mógł zrobić taki numer, że swojego najlepszego żołnierza wysłał na śmierć, to zapewne nie było tak, że w pozostałym, w wszystkich uczynkach swojego życia był sprawiedliwy, prawy, dobry, mądry. Jeśli na coś takiego było stać, to czuję, że to się odbiło, może nie tak drastycznie, ale na życiu rodziny Dawida, narodu Dawida, że on był na takim poziomie, bo ten grzech nam pokazał, na jakim poziomie był Dawid w sercu. Chłopczyka, któremu się zachciało dziewczynki, a potem jakby żołnierzyka z gliny rozłupał, tak samo zgładził Uriasza. Możemy sobie przekazywać dobro, możemy sobie przekazywać zło. Pan Bóg tylko dał nam takie te kanaliki łączące serca, ale co tam w tych kanalikach popłynie, to już nasze dzieło. Oczywiście łaska Boża też tam jest.
Chciałbym jeszcze Państwu zwrócić uwagę w tym czytaniu, jak prorok po kolei punktuje cały scenariusz tego, co się działo w życiu Dawida, jak on grzeszył. Dokładnie w niebie wszystko wiedzą, chciałoby się powiedzieć. Mówię dlatego, że niektórym nieraz się ludziom wydaje, no grzeszyłem, no w moim przypadku to jakoś przejdzie, to jakoś Pan Bóg może nie słuchał mnie, może oglądał w telewizji Mistrzostwa Europy, a ja tam się Nie, kochani, wszystko jest zapisane. Wszystko jest zapisane w szczegółach takich, jakie są potrzebne Panu Bogu, żeby tę księgę otworzyć na sąd ostateczny. Jeśli ktoś pochodzi z rodziny ateistycznej, gdzie matka się cieszy, że jej syn przejdzie 18-letnią inicjację seksualną w domu publicznym, czy ojciec się cieszy, że będzie taki dorosły, i u nich to w rodzinie z dziada na dziada było. To taki chłopak nie ma grzechu. Natomiast jeśli ktoś nie chciał chodzić na religię, nie chciał słuchać rodziców, nie chciał czytać książek i potem ma sumienie zupełnie otępiałe, to go nie usprawiedliwiam. Jest sumienie, grzech, który, powtarzam, ktoś przesiał przez swoje sito, bo miał jeszcze tak bardzo szerokie, a ktoś inny był wychowywany religijnie, słuchał lekcji religii, czytał książki religijne i wie, jak powinien postąpić. To zależy, czy jest niewiedza zawiniona, czy niewiedza niezawiniona. O tak to należy sformułować.
Dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.